And just drive. I wanna be the only one to make it to the light. I'll take it to the edge where I died a thousand times. Or maybe I could be the one right into the setting sun tonight. And just drive.
Przywitajcie się do YouTube'a. Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry YouTube, witamy.
Dobranoc.
Kubanie Kubona. Tyle czasu mówię o tym, żeby nie wyjeżdżać na tych medach, ewentualnie jedno kółko.
No Misiek też wyjechał na medach. Co za dzbany, wszyscy na mediumach <laughs> wyjechali, brawo! Ej, wytłumaczcie mi coś.
W ogóle, ale tutaj czy masz przednie skrzydło, czy nie, to...
Wytłumaczcie mi coś. Jest w sumie 5 kompletów opon.
No.
Które opony będą na jaki wyścig?
Tak. SS-y masz na ten główny i ten.
Na kwale i na...
Masz... <clears throat> Tak o, masz pierwsze masz na trening, drugie masz na kwale, potem masz na wyścig, bo jedziesz na przykład na jeden pit stop, bo jest obowiązkowy. Jedziesz super softy medy i potem jedziesz medy w szybkim najwyżej, nie? Jeżeli te super softy z kwali nie są jakby dobre do zużycia chyba.
Aha, okej, czyli tak naprawdę mam 4 komplety.
Chyba coś w tym stylu.
Czy mam 4 komplety opon do użycia? Dwa SS-y, dwa mediumy.
Chyba ta, znaczy nie wiem, czy nie pojedziesz na medach po prostu szybkiego wyścigu, nie?
Patrz coś ten na czat. Ja sobie wyjadę na mediumach, bo też chcę sobie zrobić czas taki sprawdzeniowy. Uważaj!
A dźwięku bolidu nie miał!
O kurde, Miku był.
No to było blisko, zimalek.
O, szalony!
F2 to jest stan umysłu.
No też trochę.
Dlaczego tutaj, Dlaczego tutaj temperatury, temperatury opon to jest... O Boże. Stój! Cofaj, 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 cofaj.
Tutaj, żeby przegrzać opony, to naprawdę musisz się postarać, nie?
Oh dear, oh dear, oh dear.
Jeszcze mi groził, że mnie wyrzuci gościnnie. Się, kurde, będzie z tym, ze zarządem wspierał.
Dobra, ty tam jedź kółko, Kubon, bo Bulion stawiał na ciebie, że dojedziesz trzeci, nie?
You serious?
Trójka weekendu jest potem na konferencji.
Kiedy? Jutro?
Nie, dzisiaj.
Nie.
Ale to ja To ja nie dam rady.
O Boże. No właśnie.
To ja może się rozwalę. Tak taktycznie. To ja przyślę moją siostrę.
Nie.
<laughs> Tylko musiałaby na inny
Niech królik jedzie za ciebie.
Ojca. Ta!
Nie, nie mam królika. Miałem chomika kiedyś.
Drzewo.
Miałem.
No to nie wiem. Drzewo,
Psa
Jest.
chomik, ptak, kot, kozioł.
wezmę. <laughs> Drzewo. <laughs> Idź ty.
Z wyrolu.
Ty chory po Ewę.
<laughs> Pamiętasz, Misiek?
O
O kurde!
<laughs> Jak
nie!
Nie!
drzewo za ciebie jedzie. <laughs>
Dendropus! Dendropus!
Skrzydło sobie uszkodziłem.
No tu nie ma aż takiej dużej różnicy skrzydło czy bez, nie?
Jezu, jak tu mało docisku jest.
Znaczy i jest, ale jednak też czasami nie ma.
Ale jednak nie ma.
Właśnie, jest, ale nie jest.
I w ogóle po pierwszym sektorze byś był drugi, nie?
Kurwa, skrzydło Schrödingera, jest i go nie ma.
Tak ci tylko powiem.
Czemu?
No bo masz czas lepszy o sekundę po pierwszym sektorze niż ten drugi gościu, wyścigowiec.
No proszę.
I tylko jakieś 7, nie 7, sekundę gorzej niż Zimalek.
Ja teraz tracę, więc ja tutaj się nie dziwcie, że będę za zimałkiem.
No teraz jedziesz po trzecie miejsce, sorry, po czwarte.
No to trudno, będę se czwarty.
No, masz tam.
Nie.
Ale będziesz miał mniejszy docisk na prostej, czyli będziesz miał szybszą prędkość, nie?
<laughs>
Szybciej pojedziesz.
Logika formuły! <laughs>
Okay, you're in the top 10.
Dobra, jasne.
Tak się rozglądam i nic nie widać raczej, no.
To jak jedziesz przez pitlane, to musisz policzyć.
Żeby się... Co?
Jak jedziesz przez pitlane, to musisz policzyć.
A.
Fajnie, pad mi się rozładowuje.
Jeszcze godzina ci wytrzyma.
Dlatego jeszcze wcześniej załadowałem, podładowałem znaczy.
Ja też.
Czwarty garaż.
To jest Renault, z tego co pamiętam.
A nie McLaren?
A?
Nie, McLaren nie.
Nie, Renault.
McLaren ma obok Haasa.
30 seconds left in the session.
A, okej.
I też, zresztą Renault też. Znaczy to chyba Renault jest czwarte, potem Haas i McLaren. A nie, Haas jest czwarty. Czy kurde, już nie pamiętam. Haas albo Renault.
A nie wiadomo.
No Haas niepewny. Ale zepsułem ostatni zakręt. A rekord drugiego sektora miałem.
Sektoru.
Ojeju, jeszcze odpuściłem. Ale to będzie lipny czas.
1/10 straciłem.
Turboblacha przede mną, aha, no.
Piąty.
O Jezu.
No ja nie wiem, czy ładował rowerem, <laughs> czy czymś innym.
<clears throat> I tym smarkającym kubonem przechodzimy do wyścigu.
Dobra, tu są kwalifikacje.
Jego też będę krył. Dobra, skupiamy się i jedziemy.
Daj bombuj Michała!
Cio!
And it's lights out and away we go.
And away we go.
Nie umiem startować tutaj.
Max mi wyknął.
Nie!
No kurwa mać, Michał.
Któryś cep nie hamował w ogóle. Nie mam skrzydła już.
I think Ericsson hit us.
Nie hamował.
No kurna, kompletnie nie hamował. Wpadł na mnie. Na turboblachę. Ty za też obrywałeś?
Tak.
Sorry.
Oho.
Nie miałem jak uciec kompletnie.
A ja mówiłem, jedź spokojnie, nie rozwal się, tak dalej, po wysokie punkty pojedźmy.
No ale... Pierw to mi Max tam wjechał w dupę.
No nie wierzę.
O, zap do boksu już.
Uszkodziłem sobie sam skrzydło na żółto.
Zjeżdżasz do boksu?
Tak.
Tak.
Ui, darmowa pozycja. A i tak mam żółte prawe skrzydło.
Nad samym.
77% i misiek przegrałeś. 78.
Kurwa. Spierdalaj.
Złoty laur Pirelli.
79 <laughs> do 100!
Ej! Od dzisiaj nie jest złoty laur Pirelli, tylko Pelirli.
Pirelli! Pirelli!
Tak,
Pelirli. Że nikt mi nie zabierze fastest lapa, bo potem będzie już deszcz, nie? Więc sobie przyjadę W miejscu i będę miał jeszcze fastest lapa i wygrane kwale, więc...
Ej, deszcz już chyba pada. Zaczyna padać.
Prognoza pogody.
Pirelli.
Pelirli.
Nie mamy teraz danych, no.
Ja we Francji, Ja we Francji w IRL tak miałem.
Czyli zaczyna padać.
Zaczyna padać.
Jak jechałem na tych medach.
Tak, mam kroplę na ekranie już.
Prognoza pogody. Tak, u mnie też nie ma danych, więc już zaczyna padać. Tak, pada, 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 pada.
No, u mnie też pada, no.
Ja po łedy zjeżdżam od razu. Jezus. Już mnie ślizga.
Ej, kurde, nikt mi nie powie, czy Max zjeżdżał.
Ja jestem na prostej startowej, zjeżdżać?
Zimalek, powiesz mi, jak Max zjedzie, prawda?
Jest przede mną. No. Zjeżdżać czy nie?
Turboblacha, ja cię puszczę, bo mi może pęknąć opona.
Ej, mam zjeżdżać czy nie? Max zjeżdża.
Zjeżdżaj. Jedź. Jedź, blacha.
Copy that.
Stan opon.
Mi już dał na łety, mi już dał na łety.
O Jezu, przekroczyłem prędkość i 5 sekund, dobra. Łety.
Już macie na łetę?
90% jadę dalej.
Nie, to już jest, zaraz ci strzelą.
Błagam, wytrzymajcie do końca okrążenia, jestem na zamku.
Zjeżdżaj.
Wytrzymajcie mi do końca okrążenia. 91%, jazda.
One strzelają przy 100 tylko, wiesz?
No to niewiele brakuje.
Ale to mi dojdzie do 100.
Jeszcze jedno okrążenie i miałby 100.
No wiem, ale no.
No do, Jezu, deszcz mi przyszedł w idealnym momencie.
Ej, zjeżdżać?
Chociaż mógłbym przyjść.
O Jezu, ale ślisko.
Koło mi się blokowało, nie!
Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy.
Zjeżdżam, dobra, pierdzielę, ryzyk fizyk.
Come in this lap.
Zjeżdżaj, zjeżdżaj.
98%. Koło mi się zblokowało.
Ile?
98, jeszcze zjeżdżam pod skrzydło.
Confirmed. We'll receive you at the end of this lap.
Co jest z tymi karami w ogóle?
Nie mam już kompletnie przyczepności. Oj, ma flaka! Poszła!
Gdzie jesteś?
O, mówiłem.
Jestem, skończyłem, zacząłem trzeci sektor.
Osiągnie.
Wyścigowiec nie.
To tak jak mi w CPL-u. Odebrali
No tak.
Jezus, dobra, udało się.
tak samo.
Ej, wyścigowiec został.
Ja się
Kurwa, ujebałem se skrzydło, ja pierdolę.
Oj, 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 oj.
Spoko, ja też.
I am stupid. I am stupid.
Podstawową jedenastkę. Dzięki, dzięki, będę wiedział, chociaż nie kupuję FIFA. Maxa wywaliło! A nie, mnie wywaliło. No świetnie. Trudno. Dojeżdżam do końca. Jadę za wyścigowcem. Super. I okrążenie straty do Maxa. Dobrze, dobrze. Wiem, że utraciliśmy połączenie. Mało mnie to interesuje. I co, będzie teraz wieczne wczytywanie? Nie. Aha, nie będzie tego, nie będzie podium. Dobra. To tym negatywnym akcentem kończę odcinek. Dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę. Ja już nie jadę w drugim wyścigu. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bye.